Rok dwa tysiące dwunasty trzynaście jest dla nas rokiem szczególnym. Jest to rok, w którym obchodziliśmy jubileusz dziewięćdziesięciolecia szkoły. Było to wydarzenie bardzo znaczące. Szczególne wydarzenie, które pozostanie wszystkim w pamięci, to to, że szkoła jako instytucja otrzymała po raz pierwszy złotą odznakę zasłużona dla województwa śląskiego.
Pomiędzy maturzystami tegorocznymi a z mojego rocznika, no to różnice są dosyć duże. Jest może jedna wspólna rzecz. Oni wszyscy chce, chci-, chcieliśmy się bawić i dzisiejsi maturzyści też oczywiście się chcą bawić. Na pewno nie te stroje. Ja musiałam mieć kolor czarny i biały. Osoby towarzyszące mogły być tylko i wyłącznie do pary. Nie wolno było prosić kogoś z młodszych klas. E, studniówka była organizowana też przez rodziców. Mamy piekły ciasta, same, wszystko było samemu organizowane. Trzeba było samemu organizować. Zabawa była przednia i teraz chyba też jest. A dzisiejsza studniówka? Inne stroje, inne zabawy, inny wystrój w ogóle. My robiliśmy studniówki w szkole.
Natomiast jeżeli chodzi o maturzystów dzisiejszych, to niewielką różnicę widzę w porównaniu z, z tymi na przykład z mojego rocznika, czy tych wielu roczników, które już, że tak powiem, pożegnaliśmy i wypuściliśmy w świat. Myślę, że uda im się e, ten świat zdobyć, bo podstawy mają dobre, tu się muszę pochwalić. Mam nadzieję, że to będzie procentować.
No to przygotowania do dzisiejszego wieczoru zajęły nam bardzo dużo czasu. Pierwsze, musieliśmy e, wybrać naszą najpiękniejszą sukienkę na ten wieczór. Potem e, umówić się z fryzjerem, kosmetyczką i wszystko dobrać razem z czasem. Hmm. Przygotowania trwały około dwóch tygodni.
Cztery godziny u fryzjera i kosmetyczki.
Że się w pół godziny ogarnął.
I o też, ale to jest nie najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ja ta koszula i ta mucha dopiero że przedwczoraj normalnie na y, targu w Rudzie Śląskiej żech kupił. A to przedwczoraj, to wczoraj było, czwartek, to wczoraj było na targu na Rudzie Śląskiej. Kupiłem normalnie i na spontana, na, na, prawda, na studniówkę żech się wybrał. Chciałbym pozdrowić mojego tatę. <laughs> Pozdrawiam.
No więc ewidentnie w tym roku odpowiadają najlepiej dziewczynom marynarki męskie, prawda? Przedstawiamy tutaj koleżankę, która świetnie prezentuje się w marynarce męskiej. Wygodna, ciepła, jeżeli ktoś by chciał iść na papierosa, bardzo odpowiednia. <laughs> I to chyba tyle, naprawdę. Jeżeli chodzi o studniówkę, naprawdę najlepsza impreza, jaka może być. Także zachęcamy wszystkich do tego, aby uczestniczyli w tym wydarzeniu.
Po pierwsze, musimy mieć czerwone majtki i założyć te same na maturze. To podobno przynosi szczęście.
Powinniśmy nie obcinać włosów w terminie od studniówki do matury.
Czego mogę życzyć moim maturzystom? No przede wszystkim tego, żeby jak najlepiej zdali matury, dostali się na wymarzone studia i żeby byli prawymi ludźmi, godnymi zaufania i zawsze myśleli nie tylko o sobie, ale również o innych. Dziękuję bardzo.